Siemanko, witam was w pierwszych Igrzyskach Śmierci na moim kanale. No to co? Nic nie będę tu gadał, widzimy się na pierwszej arence. Okej, jestem na arence. Zaraz ją tu zaczniemy. Jestem, jak coś, to jestem na serwerze mysg kropka p l. O jęki, prawie tu spadłem, no. Uj, oj, ale farcik. Cholernie duży. Okej, mamy, o, mamy strzały, to się bardzo przydadzą. Mamy wędkę, to możemy zrzucać. Aj, no zabrał nam mieczyk. O, mamy perły, to też nieźle. No i mamy cały set, nie? Nic dodać, nic ująć. Ale to, to nie, nam to nic nie da. Pięściak. Jest tu, dobra. Pierwszy frag za nami. Dobra, zjemy coś, bo... O nie! On ma lepsze od nas E Q, ale nie bójmy się. Ja się niczego nie boję. Okej. Jeszcze... Jaki... Sam się zabił, no co za... Jeny. Jeszcze raz, a jeny. Jeszcze jeden. Jest, dobra, padł. A, nie, już tu we mnie strzelają. Gdzie? Skąd? Tam gdzieś. Tu jest jakiś Andrzej. Jakiś wybraniec losu tu. Okej, mamy lepsze spodenki. To jest znaczy się broń, co ja gadam. Spodenki. Ale możemy zenchantować łuk. Co nam się na pewno przyda. Właśnie w takich okazjach. A jen. Nie dostał. Dostał. A jen, myślałem, że ode mnie pójdzie. Dobra, ale ten padł. Ten też. Jeszcze jeden. No co, nie. Akurat mi się strzały musiały skończyć. O nie, już nie żyjesz. Bach, dziękuję. Mówiłem, że już nie żyję.
Jakiś hełm bym chciał, jakiś lepszy. Masz tu coś ktoś? Nie, tu nic. O, nie. Strzelałem w nas. Gdzie? Skąd? Skąd? Stąd! Dobra, padł. Ale miał strzały. Zawsze coś. I to nawet parę. Ale miał niezłego zwała. Wow, już pięć zabójstw mam. Można sobie coś tu poenchantować. I no jest tu. Ostrość? Yeah. To wywalimy to, wywalimy to, zdejmiemy to, zdejmiemy to. Zenchantujemy. Bach, ochrona jeden, dziękuję. A na tu ochrona jeden. No i jest git majonez. Jeszcze by się to przydało zenchantować. Jest, o, no to wszystko na ochronę jeden. A hełmu się nie opłaca, bo to słaby hełm. No, gdzie tu ktoś jest, to zgodzi. O. Dobra, na pewno to trzeba z tej wody tu wyjść, bo jakiś łucznik nas znajdzie z lądu i po nas. Zrobimy jeszcze tak. Mamy coś tutaj fajnego? Ender perłę mamy. No to zawsze coś. Kto tutaj jest? dziewięćdziesiąt kratek od nas. No to, to, to dojdziemy normalnie. Myślę, że jak tak będzie nam ta arenka szła, to zagramy tylko jedną, ale mam nadzieję bynajmniej, że będzie szła. Wolę zagrać jedną niż piętnaście, ale dobrą, nie? Chyba każdy by tak wolał. Blitzstar może tutaj? Nie. Dużo razy już znalazłem Blitzstara ogółem. Dobra, pięćdziesiąt kratek od nas. Gdzie on siedzi sobie? Tutaj gdzieś, na pewno. O nie, czyżby na tym drzewku? Tak, on siedzi na drzewie, a on ma przewagę teraz. Ale ja też się nie poddam. Tak łatwo. O, nie no, się poddam. O, widzę go. Tam jest. Na drzewie, tak, to jest chyba na drzewie. A jak on tam wlazł, by mógł ktoś mi powiedzieć? No siemaneczko, gdzie jesteś? dwanaście kratek, czyli gdzieś tu. No siema.
Jest, poległ, dobra. Ma, o, miał diaksa. O, hełmik lepszy. Oj, a, trudno. Okej, mamy diaksa. To może ja zrobię krótkie cięcie, bo zanim ja do niego dojdę, to trochę będzie, dobra. To widzimy się po cięciu. Dobra, jestem po krótkim cięciu, on tu gdzieś teraz siedzi. On jest chyba na... Tak, jest na spawnie. Zabijemy go. O nie, on ma płomień. To już po nas. Ale zależy, jakie ma umiejętności. Dobra. Bach. Bach. Jak on mógł nie dostać? No! Nie, dobra, nie będzie, nie ma sensu, zaraz padnę tu. Ile mam? O, jedną strzałę mam, no. To dużo na pewno zrobię z nią. A, dwie koksu. Dobra, może zjem koksa, bo... A! Co mnie tu bijesz? Pozwolił ci ktoś. Jak jest dobry z łuku, to nie zawsze jest dobry wręcz. Ale... O, cholera. Nie mam... A, broń! O nie. Nie, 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 proszę, nie. Nie, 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 nie. O. O, co ty mi śnieżkami zrobisz? O cię. No co nie? Jest, spadł, dobra. Miał diaksa? Nie miał diaksa. O, szkoda. A miał jakiś hełm? Dobry. Nie, tu nic nie ma z hełmu. Ale mam drugi level, coś można z nim zrobić. Bach, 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 bach. Okay. Ale na... nie miał strzału. Wow. Cienko to mi szło. I aj, ochrona i co? No to nie tak źle nawet. Dobra, zrobię krótkie cięcie i widzimy się po przerwie. Ok, jestem po krótkiej przerwie, on jest dziesięć kratek ode mnie, czyli on jest gdzieś chyba... Nie wiem, gdzie on jest tutaj. A tu gdzieś. Tu jest. No siemanko.
No chodź tu, Andrzej. Nie bądź Żydu. Okej. Mam jedną strzałę? Nie mam. Okej, to, to będziemy się z nim bić tu. O nie. On ma strzały, ja nie. Ale co mu to da? Jak i tak przegra? Jest, wygrałem. Dziękuję wszystkim za, oglądnięcie, za oglądnięcie tego trochę dziwnego filmiku. I do zobaczenia. Na razie.